Myślałem, że wiem, gdzie jestem, okazuje się, że chyba wszedłem nie tą odnogą Odry. Ten dzień zapowiada się interesująco, a ja idę w sandałach. Ten dzień zapowiada się bardzo interesująco.
It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam, dzisiaj z Wizzu Wizualnie, a wy oglądacie człowieka, który właśnie wraca z rozmowy o pracę, której nie było. E, takiego numeru jeszcze nie miałem. E, zgłosiłem się, to znaczy próbowałem się dobić do człowieka, który ponoć nie istnieje. E, jako że nie było numeru telefonu i na maile nie uzyskałem odpowiedzi, to w końcu kopnąłem się pod adres, który okazało się, że nie istnieje. E, I um, próbowałem tam się w okolicy wywiedzieć, czy ktoś coś wie. Wcześniej w ogóle, nie wiem jak wy, ale ja jak idę na rozmowę o pracę, to zazwyczaj próbuję się czegoś dowiedzieć o pracodawcy, o firmie, co ta firma robi i w ogóle w co się próbuję wstrzelić. I zazwyczaj jest bardzo łatwo, bo w takim kręgu się obracam. Graficy zazwyczaj mają tam jakieś swoje portfolio, jeżeli firma kogoś zatrudnia, to celuje w jakiś konkretny target i, i wiadomo, wiadomo z czym do tych ludzi iść. Ale są też firmy, które bardzo cenią sobie prywatność i na przykład na rynku polskim w ogóle nie funkcjonują. Funkcjonują gdzieś tam, nie wiem, w Azerbejdżanie, w Chinach, czy gdzieś, gdzie w ogóle mój mózg nie sięga i trudno jest znaleźć coś w polskich internetach na ich temat. No i jak nie znalazłem nic na temat tej firmy, no to się nie zdziwiłem, nie przestraszyłem, bo takie numery bywają, nie? No ale pierwszy raz tak miałem, żeby podejść, spojrzeć na dziurę w ziemi i tak, um, tu jest ten budynek, który budynek jest najbliższy? Tamten, no to idziemy zapytać. Wchodzę, a pani na recepcji tak kompletnie nie wie, o co mi chodzi, tak nazwisko, imię nie sprawdza, w ogóle nie ma takich tutaj ludzi. Obszedłem <laughs> wszystkie budynki naokoło, po prostu Matrix. Eee, taka wirtualna praca dla e, nieistniejących ludzi. Śmiesznie, śmiesznie. Ogólnie w ogóle teraz mam takie mm, motywy. Cały czas jestem e, przemęczony, nie wiem, co się dzieje i nie wiem na przykład, czy te, to teraz mi się nie śni, bo sytuacja jest dość absurdalna. Ale z drugiej strony na przykład wczoraj e, rozmawiam z znajomą, kucnąłem sobie, żeby zawiązać buta. Nie tak jak dzisiaj, nie byłem na tyle naiwny wczoraj, żeby ubrać sandały. Mhm. E, no więc kucnąłem sobie, żeby zawiązać buta i ona ma oczy jak pięciozłotówki. Po chwili się okazało, że wbiegła pode mnie myszka, mała, żywa. E, I e, w momencie, gdy się kapnęła, że jestem żywą istotą, a nie na przykład stojącym kubłem, e, to zaczęła piszczeć i wiać. Więc się przestraszyłem, nie za bardzo wiedząc czemu i o co chodzi i dlaczego jestem poniewierany przez życie. Komar! Ty mnie nie żryj w rękę, która trzyma aparat. Eee, to tak, nie? Więc... <laughs> Mam, mam dobrą pasę, mam ciekawą pasę, naprawdę. Jest! Jeszcze przed chwilą się zgubiłem, więc yeah! Znaczy nie, nie zgubiłem się, po prostu nie wiedziałem, że jest dodatkowy zakręt na Odrze i, i po prostu nigdy nie lazłem w tamtą stronę, bo nie, nie, nie było sensu. No ale yeah! Tak więc tak mijają moje dni. Mam jeszcze jakieś piętnaście minut, żeby wrócić do domu, zmontować materiał i wrzucić na YouTube. A jak wy, wasze dni mijają, bo... bo to parę absurdu nie mogły podtruć tylko mnie. Sądzę, że cały wszechświat musiał paść ofiarą nie wiem czego, że takie, takie jakieś dziwadła się dzieją. Tego, tego jest mnóstwo. A dobra, nie, nie, nie będę wchodził, bo nie, o niektórych rzeczach nie mogę mówić. To jest ten problem, nie? Ah, dobra. Dziękuję za uwagę i hej! Rozumiem, że jestem w Sherwood i urzęduje tu wesoła kompania. Ognisko mieli! Uuu, koncentrat pomidorowy.